Nie było, ale musicie się przyzwyczaić, tak będzie od czasu do czasu, że po prostu mam wenę i coś nagram, albo po prostu jej nie ma i jest pustka. Też tutaj to wynika w dużej mierze z tego powodu, że byliśmy zasypani, czego pewnie się domyślacie, robotą, więc nie było też za bardzo kiedy poświęcić czas i na samo nagrywanie filmu, i później na jego obróbkę i montowanie. Więc przyzwyczajcie się, że będziemy robili to tak niesystematycznie, bo po prostu czas, czas i czas. Zobaczcie sobie, jaką teraz realizację żeśmy ostatnio robili, w sumie dwie takie identyczne, więc przeprowadzę Was pokrótce przez to, co tam się zadziało. Teraz nagrywam bez mikrofonów, bo tamten film, który nagrałem z montażu, chciałem, żeby to było szybkie obejście całej realizacji, a się okazało, że film będzie miał około dziesięć minut, więc też się uzbrojcie trochę w cierpliwość. No i mam nadzieję, że znowu powrócę teraz i zacznę Wam znowu nagrywać jakieś ciekawe tematy, tak więc czekajcie cierpliwie. Zapraszam na film.
Miło mi poinformować, że partnerem dzisiejszego odcinka jest Palette C A D Polska, właściciel oprogramowania do projektowania, wizualizacji oraz prezentacji trzy D pomieszczeń oraz obiektów. Łatwe do nauczenia funkcje programu oznacza, że możesz indywidualnie projektować i prezentować zarówno pojedyncze obiekty w pomieszczeniu, jak i bardziej złożone wnętrza. Wszystko o niezrównanej jakości. Palette C A D Polska.
A więc tak wygląda nasza realizacja. To jest mała kuchenka. Mieszkanie samo w sobie jest na wynajem, tak więc nie potrzeba tu jakiegoś molocha, że tak powiem. Nie ma tutaj jakichś, jakichś super rozwiązań, tak więc nie będę miał za dużo o czym mówić, ale pokrótce Wam tu objaśnię co i jak. Uchwyty krawędziowe naszej produkcji. Szuflady są ze Stronga. Jedyne co jakiś z bajerów to pochłaniacz włączany na muśnięcie. <laughs> Wyłączany w sumie też, to tyle z bajerów. Tutaj zlew jest akurat w narożniku. Szuflada jest też pod zlewem. Szufladę żeśmy zamontowali tam. Tam jest wstawiona taka burta. O, widać. I do niej przykręcona prowadnica. Tam dalej jest jeszcze półka i to można też sobie schować na przykład worek pieniędzy. Będzie tam mniej widoczny. Także też takie jest rozwiązanie. Oświetlenie jest LEDowe. Dodatkowo tutaj mamy miejsce na nałożenie palca i otworzenie. To jest takie rozwiązanie, które zazwyczaj stosujemy, żeby nie trzeba było w ogóle uchwytów gdzieś tutaj robić albo tibonów, których najlepiej unikamy. No i najchętniej unikamy.
Tutaj mamy położony silikon Atlas zero dwadzieścia. Fajnie pasuje do, do tego koloru płyty i blatu. Połączenie, jak widzicie, jest frezowane. Jest tutaj świetne takie kombo, bo jest zrew i jest łączenie frezowane. Wiem, że pewnie co niektórzy z Was zrobili takie rozwiązania, aczkolwiek mi się zawsze włos na głowie jeży. Także, tak więc mimo tego, że został tu zastosowany color joint, to jeszcze dodatkowo posiliłem się pisakiem, tym wodoodpornym, że tak powiem, tym, którym pokazywałem ten pisak w jednym z moich poprzednich odcinków, pisak uszczelniający. No więc przejechałem sobie tym pisakiem jeszcze dodatkowo profilaktycznie około trzech razy, oczywiście w odstępach czasowych, czekałem, żeby wyschły. Tak więc jeszcze dodatkowo się wsparłem tym pisakiem, żeby dmuchać na, na suche jeszcze. U góry mamy pochłaniacz tutaj jak nad tą płytą oczywiście i tutaj mamy tak zabudowane, tak więc to u nas wygląda tak, jak pokazywałem na jednym z odcinków o, o tym o pochłaniaczu, zaślepce samego pochłaniacza. Tu jest tak samo rozwiązana jak i w tamtym filmie. Na trzech zawiasach, wiadomo, spowalniacz, także dwa spowalniacze na taki duży front wystarczą. Tam do góry jest ślepy froncik. To jest ślepy front, ponieważ tam jest wentylacja, jak widzicie. Tam za, za tą wentylacją, no może tak, idzie rura Spiro zakończona rurą P C V, która wchodzi typowo do komina i to jest przymocowane w taki sposób, iż za tym frontem jest listwa pionowa z lewej strony oraz listwa pozioma od dołu i wkręcamy się od dołu i z boku, żeby zamocować tą całą konstrukcję. Tutaj są do, niestety tych dwóch zaślepek nie unikniemy w tym przypadku, chyba że się chcemy bawić w kołkowanie na przykład dominem. To można by to było jeszcze rozwiązać w inny sposób i tam jest też jedna naklejka, drugi wkręt jest ukryty za zawiasem. Chodźcie sobie, chodźcie sobie teraz na dalszy ciąg programu, że tak powiem, bo to jest zabudowa, która na przykład tutaj się zaczyna kuchnią. Tutaj już jest pokój i od strony pokoju mamy tutaj taką podwójną ścianę, że tak powiem, bo się składa i z, z, z po prostu pełnej płyty i dodatkowo zbajerowana jest lamelami, tak przechodzi jedno w drugie. Lamele mają, o widzicie, one są, licują po prostu. To jest cieniutki, węziutki lamelek, bo on ma osiemnaście milimetrów grubości, po to, żeby po prostu to się ze sobą licowało. Jedyny, który jest grubszy, to jest ten tutaj, on ma trzydzieści sześć milimetrów.
ponieważ ma grubość panela, do którego jest przykręcony, oraz grubość lamela, który jest tuż za nim, czyli każdego kolejnego. Moim zdaniem bardzo fajne rozwiązanie, mi się to podoba. Takie, takie niby nic, a jest po prostu przełamanie tej kuchni, żeby nie było monotonii i tej ściany generalnie, tej zabudowy tej ściany, żeby nie było monotonii, więc mamy teraz tak. A płyta to jest kaszmir. No znowuż coś fajnego, innego niż grafit, chociaż pewnie grafit ciutkę lepiej by kontrastował z tymi kolorami, chociaż moim zdaniem też jest ok. I tu przechodzimy z kuchni przez salon i idziemy teraz tutaj do szafy na wejściu, którą Wam nie pokażę w pełnej krasie, bo po prostu ta lampka nie działa. Tak więc nie oświetlę Wam tego, co tutaj się dzieje, no aczkolwiek jest taka kontynuacja, zabudowane są widzicie takie wejście, strona od, od salonu i, i kuchnia. Cała ta ściana, te ściany są obudowane dookoła. No i przechodzimy tutaj w tą szafę, tu po prostu mamy półki na T-bonie otwierane. Tutaj musiałem się wesprzeć adapterem, bo chciałem mieć możliwość większego manewru niż po prostu gdy jest T-pon wmontowany w korpus. Tam jesteśmy ograniczeni. Tutaj możemy jeszcze coś zmienić, jeśli chodzi o wyregulowanie w sumie tych wszystkich frontów ze sobą, bo one są dosyć duże i ciężko je ze sobą zgrać tak super łatwo. W najgorszym przypadku trzeba by tu było dać śrubę z hafela chyba, żeby można było wyprężać front w tej i we w te, ale udało mi się wyprowadzić. Takie mamy zawartości. To jakaś wyższa przegroda na, nie wiem, miotłę, odkurzacz. Tego sprawy tego typu. Oświetlenie ze ściany wystają, z tej ściany wystawały te wszystkie przewody, przeniosłem je na, na, na tą blendę, którą docinałem. Nie było trudno, nie było zaś jakoś, jakiejś wielkich nierówności, aczkolwiek trzeba było to zrobić ręcznie, a nie na, na tej, na, na formatówce. Nie wiem, gdzie tu jest, tutaj jest jakieś czujniki i inne takie rzeczy. Wziąłem, zrobiłem to po prostu na, na tak powiem instynkt i zrobiłem to na środku. Karol mi mówi, że ten włącznik jest jakiś inny, że ta, ten otwór jest, powinien być wykonany z boku, ale nie miałem się tu gdzie posilić tym włącznikiem, więc zrobiłem tak. No to w takim razie być może tutaj będę musiał jeszcze raz uciąć taką listwę od nowa, oby nie. A w toalecie mamy szafeczkę łazienkową.
Taka prosta konstrukcja. Oczywiście wszystko też zabezpieczone tym pisakiem, zwłaszcza w takich momentach ten pisak może Wam uratować życie, żebyście nie musieli kiedyś tego z blatu zrywać. Troszeczkę tutaj widać coś tam, takie, takie zaciemnienie delikatne, że to zostało tu przejechane pisakiem, ale generalnie nie rzuca się to jakoś wielce w oczy. No a jest to już zabezpieczone w tym przypadku, moim zdaniem powinno to się udać. Tą szufladę musiałem zdemontować i wziąć ze sobą, bo zaryzykowaliśmy, daliśmy tu prowadnicę trzysta pięćdziesiąt, mówimy, może elektryk coś tu powygina, żeby to jakoś fajnie dojść do, do odpływu i nie elektryk, tylko hydraulik, <clears throat> żeby dojść do odpływu, żeby nie trzeba było w niej rzeźbić. No ale nie udało się, więc szufladę y, musiałem zdemontować z tego mieszkania i jeszcze z drugiego, które jest piętro wyżej, bo robiliśmy dwa takie same mieszkania, więc dwa, dwie takie same szafki i dwie, dwa wycięcia będzie trzeba wykonać. Aha, i co tu jeszcze? Jeszcze tutaj ciekawostka. No co, tu jest z prawej strony mamy podwójny bok, bo jest kaszmir, a tu z tej strony zakończone ozdobnym pilastrem, więc mamy trzydzieści sześć milimetrów. No i do tego celu, jakbyście nie widzieli filmu o tym, jak zaatakować, jak przykręcić front do boku o grubości trzydzieści sześć milimetrów, to posiłkujecie się zawiasem sto pięćdziesiąt pięć stopni. Puszkę wiercicie od krawędzi do środka puszki na czterdzieści milimetrów. Wtedy to Wam zagra. Kolejny temat, który nam został. Kurczę, myślałem, że to będzie krótki filmik, szybko Wam wszystko przelecę, to się robi dziesięć minut, no ale no jak chcecie coś poglądać, no to muszę tu Wam coś nagrać. Tutaj mamy szafeczkę R T V, prosta konstrukcja, jak sami widzicie. Zakończona pilastrem, a w bok właściwy jest wewnątrz, czyli po prostu normalnie żeśmy skręcali wszystko na konfirmaty, a zakończyliśmy bokiem ozdobnym. Ale co nam daje wtedy taki fajny efekt, że mamy tutaj takie oka-, okalenie, że tak powiem, tych frontów, przynajmniej z dwóch stron. I to jest fajne moim zdaniem, bo to wygląda estetycznie. No i ułatwia też swoją drogą, trzeba zaznaczyć, pracę. Nie, to nie są podnośniki, Tomek, gazowe. <laughs> Może inaczej. Tomek, a co to są za podnośniki? To nie są podnośniki takie gazowe zwyczajne, tylko to są kraby z firmy Italiana. Tak, dokładnie. Italiana. Rewelacyjna sprawa, jeśli chodzi o, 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 o to, gdy chcecie po prostu mieć otwieranie, otwieranie takie barkowe, jak tutaj widzicie, bo wszystkie trzy, trzy fronciki tutaj Mają otwieranie na zasadzie barku. No i ja do tego celu tutaj dałem jeden zawias z spowalniaczem, jeden zwykły, dlatego że nie chcę, aby, gdybym dał dwa zwykłe, to ona by, one oba by miały tylko po prostu dociąg i chciałyby to po prostu szybko przyszczelić do korpusu. A tak jest chociaż delikatne takie spowolnienie. No i mi się wydają one naprawdę świetne. Pewnie, że są jakieś inne rozwiązania. Aha, i one jeszcze mają możliwość tutaj tym, tym dzyndzlem regulacji. Możecie sobie podnosić i opuszczać ten front. Chociaż trzeba hurtownie pilnować. No, malutki, ale musi być. Tyle w temacie tej realizacji. No i tak jak mówię, zrobiliśmy takie dwie. Tu jest akurat na pierwszym piętrze. No i przelotka metalowa. Nie plastikowa, tylko ładna metalowa. Od razu widać, że konkretna. Warto inwestować w takie ciekawe rozwiązania, bo cieszy oko i będzie działać właściwie. Dzięki wielkie za uwagę. Tak jak powiedziałem, zapraszam na nasze kolejne realizacje, filmy, tudzież poradniki, które będę się starał w miarę możliwości wypuszczać. Jeśli Wam się podobało, standardowo napiszcie w komentarzu. Jednocześnie chciałem tutaj jeszcze takie coś oznajmić, że na przykład jeśli ktoś z Was chciałby zakupić nasz szablon do, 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 do konfirmatów Drillex T dwieście i znajdzie się na Allegro, żeby go zakupić, to zwróćcie uwagę, że dwie firmy, które się markują, że są z Chin, skopiowały w całości moją aukcję na Allegro i wkleiły do siebie. Także weźcie, czytajcie po prostu na aukcji, jak będziecie i zabłądzicie, kto, jaka to jest firma, bo nasz produkt jest sprzedawany marką Tokado i, i, i tam jest napisane, że to jest firma Tokado, która sprzedaje ten produkt, gdzie przy innych aukcjach znajdziecie nazwy typu link, link, coś takiego i wysyłka z Wuhan, Chiny. Co ciekawe, mają czas wysyłki podobny do naszego, więc to mnie też ciekawi, w jaki sposób to działa. A jednak widzicie, konkurencja nie śpi. No ale mnie martwi to, że cała moja aukcja od A do Z została skopiowana w taki sam sposób. Wszystkie linki, yy, wszystkie moje zdjęcia, które zrobiłem, yy, łącznie z, z logo, które jest moim, naszym logo, które jest na przyrządzie, wszystko jest yy, kropka w kropkę jak na naszej aukcji na Allegro. Jest jeden temat tego typu, że nasz przyrząd na tym Allegro jest najtańszy.
Ale nie wystarczy, że klikniecie na przykład na ich aukcję i zrobicie porównaj z dwoma innymi produktami. Musicie się dokopać typowo do, do, do naszego, bo, bo, bo przy porównaniu jednego, przy jednego szablonu z drugim, jednego sprzedawcy z drugim, nie wyskakuje o dziwo do, do porównania również nasza aukcja, więc dokładnie przeczytajcie, kto to sprzedaje, żebyście, żeby się nie okazało, że leci z Chin. Drugi temat, od, odtrąci Was tam na pewno też cena, bo cenę tak, taką zawyżoną dały, dali ci sprzedawcy w okolicach sześć tysięcy złotych. Radzę Wam kupywać przez stronę tokado kropka p l. Ale jeśli się chcecie czuć dodatkowo bezpieczni, ubezpieczeni, no to jak najbardziej na stronie Allegro, wpisując tam Drillex T dwieście i szukajcie w aukcji, żeby było napisane takim malutkim druczkiem, że sprzedawca to jest firma Tokado. Dziękuję bardzo za uwagę i pozdrawiam na, i zapraszam na kolejne realizacje. Gdyby coś, to zachęcam do pisania pod filmem. Nie lubię żebrać o to wszystko, ale naprawdę to pomaga, żeby kanał rósł. A jeśli Wam się podoba to, co robimy, to, to przyłóżcie chociaż taką cegiełkę i push the button, subskrypcja i komentarz. Dziękuję bardzo, pozdrawiam serdecznie, cześć.